Dzień dobry, witamy w naszym PEEC TV. Dzisiaj z nami jest Daniela Sikora. Cześć Daniela, miło Cię widzieć.
Cześć Gosiu, miło mi.
Daniela w ogóle jest autorką książki Milczenie jest złotem i dzisiaj powie nam w ogóle o swojej historii życia, jak do tego doszło, że zaczęła pisać i w ogóle jak ją Bóg prowadzi, żeby mogła w ogóle zacząć pisać i używać swoje dary. W pierwszym liście do Koryntian 12:1 jest mowa właśnie co do darów duchowych, żebyśmy nie byli nieświadomi. I ja widzę w Twoim życiu, że odkryłaś, jakie dary masz i jesteś świadoma tych rzeczy i wprowadzasz je w życie. Także zapraszam, żebyś mogła powiedzieć naszym widzom w ogóle o swojej historii życia, jak to się zaczęło, tak.
Jak to się wydarzyło? Samo napisanie książki zaczęło się od tego, że miałam jakieś 15 lat, kiedy pojawiło się pierwszy raz we mnie to marzenie, żeby napisać książkę. To było takie niesamowite, bo od tamtej pory zawsze chciałam pisać, zawsze chciałam pisać.
Tak.
Strasznie mi się marzyło, żeby napisać jakiś kryminał, żeby napisać coś, co się będzie ludziom podobało, coś, co będzie miało jakieś znaczenie, zostawić po sobie jakiś ślad, nie wiem, może na przyszłe pokolenia.
Tak. Aha.
No ale też nie wiedziałam, jak się do tego zabrać i takie miałam wątpliwości, czy w ogóle, czy ja mogę pisać, czy ja mam jakiś dar rzeczywiście, czy mam talent do tego, czy to jest tylko moja opinia na mój temat.
Mhm.
I tak nie byłam pewna do tego, jak się do tego zabrać. No ale gdzieś przez cały czas powtarzano mi, że mam pióro, że powinnam pisać. Gdzieś moi znajomi mówili, słuchaj, naprawdę świetnie piszesz, świetnie się to czyta. Na przykład bardzo długie maile zawsze pisałam i ludzie też mi mówili właśnie, że kurczę, to brzmi jak książka, jak opowiadasz coś o swoim życiu, to brzmi jak książka, świetnie się to czyta, powinnaś coś napisać.
Aha.
I w którymś momencie, pamiętam, był taki moment, że pękłam i to już wiedziałam, że to jest kolejne potwierdzenie, gdzieś tam Bóg mnie prowadzi do tego, że mam pisać.
Tak.
No ale też nie wiedziałam, na jaki temat. Mówię, Panie Boże, to co teraz? To już wiem, że chcesz, żebym pisała, ale jak? Co?
Czyli zaczęłaś się Boga pytać na każdym etapie.
Tak, tak.
No, to jest piękne.
To był taki moment, kiedy ja zupełnie oddałam to Bogu, że zostawiłam to, czego ja chcę i po prostu gdzieś temat tej książki nawet w którymś momencie zaczął umierać, ale ja zaczęłam się Boga pytać po prostu, Panie Boże, po co Ty mnie stworzyłeś? Do czego mnie powołałeś?
Tak.
Wiedziałam, że Pan Bóg mnie powołał, że Pan Bóg mnie stworzył z konkretnym planem na moje życie.
Mhm.
Pan Bóg mnie stworzył, powołał na tej ziemi do życia w konkretnym celu. Ja nie jestem przypadkiem, nikt nie jest przypadkiem, każdy z nas jest powołany w konkretnym celu do życia.
Tak.
I wiedziałam, że z tej perspektywy muszę odkryć to powołanie, muszę się pytać Boga, po co mnie stworzył.
Amen.
Dlaczego chce, żebym ja żyła na tej ziemi, jakie jest moje zadanie.
Tak.
No więc zaczęłam Boga pytać. Wiem, że Pan Bóg jest szczęśliwy, kiedy my pytamy, kiedy my szukamy Go i chce nam odpowiadać na te pytania. No więc odpowiedział mi.
Gdzieś zaczął mi pokazywać właśnie, że to marzenie, które miałam, żeby napisać książkę, jak najbardziej jest realne i on chce, żebym ja napisała tą książkę.
Mhm.
I pokazał mi temat właśnie handlu ludźmi, pokazał mi cały problem i pokazał, że to jest to, czym ja się powinnam zajmować.
I w jaki sposób Bóg ci to pokazał? Jak ty to w ogóle odkryłaś, że Bóg do ciebie zaczął mówić?
Jak to odkryłam? Znaczy miałam taki okres właśnie, gdzie dosłownie zaczęłam pytać Boga, zaczęłam się właśnie intensywnie modlić, prosić, pościć, co robić, co robić, Panie Boże. I gdzieś Pan Bóg mi po prostu postawił mi na drodze ludzi, postawił na drodze mojego znajomego, który pracował dla organizacji, która tutaj jest też na okładce mojej książki, A21, która się zajmuje pomocą ofiarom handlu ludźmi.
Mhm. Tak. Mhm.
I zaczął mnie otaczać ludźmi, którzy pracowali dla tej organizacji, którzy gdzieś tam się specjalizowali w tym.
Tak. Mhm.
No i ci ludzie zaczęli mi opowiadać o tym, co to jest handel ludźmi. Ja się pamiętam, że pytałam się, jak ty możesz spać spokojnie, pracując w czymś takim, wiedząc o tym, jak potężny jest problem.
Tak. Mhm.
No i z czasem odkryłam, że właśnie tylko przez to, że ja robię coś w związku z tym, że robię co mogę, żeby ostrzegać ludzi, żeby informować ludzi o tym problemie, sprawia, że Bóg daje mi pokój, że ja wykonuję swoje zadanie, dzięki temu mogę spać spokojnie.
Tak. Tak. Tak.
Więc to były takie kroki, że po prostu Bóg mi pokazywał najpierw, że mam pisać, potem na jaki temat. No i tak się stopniowo to rozwijało.
Mhm. No to czy Bóg jakieś słowo ci dał w ogóle do tego po drodze? Jak to ci prowadził tak etapami, że mogłaś iść dalej?
Znaczy właśnie w tym okresie, kiedy właśnie szukałam konkretnych odpowiedzi, też szukałam tych odpowiedzi w Słowie Bożym.
Mhm.
Wiedziałam, że Słowo Boże jest żywe i że Słowo Boże mówi do nas, że Bóg mówi przez Boże Słowo do nas.
Tak.
I powtarzały się kilka takich fragmentów, które były bardzo kluczowe, głównie z Izajasza, gdzie mowa jest o tym, że jesteśmy powołani do tego, żeby ślepym ogłosić, żeby ślepym ogłaszać przejrzenie i więźniom wolność tym, którzy siedzą w ciemności.
Tak.
I to bardzo do mnie przemówiło, zwłaszcza to zdanie, że wolność tym, którzy siedzą w ciemności. Czyli to, że ci, którzy siedzą w ciemności, nie są świadomi pewnych rzeczy, są też zniewoleni. I zobaczyłam w którymś momencie właśnie duże podobieństwo między handlem ludźmi a duchowym zniewoleniem. I ten temat też poruszyłam w tej mojej książce. Wiem, że Bóg po prostu chce, żeby ludzie byli wolni i fizycznie, i duchowo, ponieważ do wolności powołał nas Chrystus, jak Boże Słowo mówi. Więc to wszystko jest zawarte w tej książce wtedy i właśnie takich fragmentów Bóg używał. A kiedy już gdzieś tam wiedziałam, jak to ma wyglądać i po prostu Bóg potrzebował mnie utwierdzać w tym, to dał mi też fragment, który gdzieś tam mam zapisany w swojej Biblii właśnie na samym początku, że wierny jest ten, który nas powołał, on też tego dokona, więc dodawał mi takiej odwagi po prostu, że to nie jest ze mnie, że to ja nie mogę zrobić wszystkiego, żeby dokończyć tego dzieła, że po prostu krok po kroku mam mu ufać, a on będzie się tym zajmował.
Tak. Tak. To jest w liście do Tesaloniczan, tak?
To jest pierwszy Tesaloniczan 5:24.
Ten tak? Okej.
No i powiesz może teraz nam w ogóle, jak to się dalej rozwinęło, jak ty tą książkę napisałaś, o czym ta książka jest może i gdzie w ogóle można ją znaleźć.
Książkę opublikowałam w postaci e-booka. W tym celu stworzyłam stronę internetową.
Wow. Tak.
Głównym powodem, dla którego ona jest w postaci e-booka, jest to, żeby ona była dostępna za darmo, żeby nikt nie musiał za to płacić, ponieważ no, dosyć pieniędzy się robi na handlu ludźmi i też czułam po prostu, że Bóg nie chce, żeby to było trudno dostępne i wiedziałam, że pieniądze, płatności i wszystkie rzeczy z tym związane będą ograniczeniem.
Tak. Mhm.
Więc książka jest zupełnie za darmo dostępna na stronie www.every-one.pl. Everyone, które oznacza, że problem może dotyczyć każdego, ale też każdy może się zaangażować, żeby coś zrobić.
Tak.
Każdy może pomóc, że każdy może coś zrobić, co zmienia rzeczywistość ludzi.
Tak. Tak. I ta książka jest w języku jakim?
Książka jest w języku polskim.
O wow, to nasi widzowie będą mogli zobaczyć to, tak?
Tak, tak, koniecznie.
<laughs> Czy mogłabyś się, Daniela, jeszcze na koniec w ogóle pomodlić za naszych widzów, w ogóle, żeby Bóg mógł otworzyć dary, talenty? Pewnie wielu jest tych, którzy chcą pisać, albo może zaczęli, może jakieś przeszkody mają na drodze i nie wiedzą, jak dalej mogą iść, a modlitwa faktycznie uwalnia, prawda?
To co o ludzi, którzy potrzebują odkryć swoje dary, tak?
Po prostu masz w sercu, jeżeli byś mogła po prostu się pomodlić dla widzów, tak, o widzów naszych.
Okej. Panie, ja powierzam Tobie każdego, kto szuka Twojej mądrości, który szuka Twojego powołania, który potrzebuje wiedzieć, którą drogą iść, Panie. Ty odpowiadaj na to wielkie pytanie, do czego nas powołałeś, Panie. Ty mówisz w swoim słowie, że kto Ciebie szuka, ten Ciebie znajduje. I proszę Cię o to, żebyś dał się znaleźć, żebyś dał znaleźć Twoją wolę, Panie, żebyś objawiał Twoją wolę. Ty jesteś Bogiem, który daje wizję i tak jak jest w Księdze Przysłów napisane, że bez wizji ludzie giną. I proszę Cię, Panie, żebyś Ty dawał ludziom wizję, żebyś Ty odkrywał ludziom wizję, tym, którzy chcą szukać tej wizji, Panie, i chcą żyć i pracować dla Ciebie i uwalniać właśnie, nieść tą wolność, nieść światło, nieść wolność innym ludziom, żebyś Ty objawiał ludziom tą wizję i też pokazywał im właśnie, jakie są ich talenty i prowadził ich w tym.
Amen. Amen. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękuję Ci, Daniela, w ogóle za rozmowę wspaniale i ufamy, że ten program w ogóle dotrze do wielu i zapraszamy na stronę Danieli.
Dzięki.
Będzie też napis na dole, także będziecie mogli w ogóle wejść
Zapraszam. Podobno się bardzo dobrze książkę czyta, także polecam serdecznie.
i też zachęćcie w ogóle swoich znajomych, żeby mogli w ogóle przeczytać, czy w Londynie, to gdzie nagrywamy, czy w ogóle w Polsce, czy w ogóle w innych krajach, gdzie Polacy mieszkają.
Koniecznie.
Na pewno to wzbogaci ich życie i pomoże im zrozumieć w sobie wizję w ogóle, jaką Bóg daje dla ludzi w szerszych tego granicach, prawda? Także dziękuję jeszcze raz bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję. Dzięki.
<laughs> Dziękuję.